Igorek ma zdiagnozowaną jedną z rzadszych chorób genetycznych. Jest to uszkodzony transporter glukozy do mózgu, w skrócie G L U T jeden. Na dzień dzisiejszy jest kilkadziesięcioro dzieci zdiagnozowanych w całym kraju. W momencie, kiedy otrzymałam skierowanie na pierwszy turnus rehabilitacyjny do, do szpitala państwowego, pani przez telefon powiedziała mi, że czas oczekiwania wynosi około roku. Jest to, słysząc taką informację, rodzic nie wie, czy, czy się śmiać, czy płakać właściwie, co, co tu dalej robić. W związku z czym już wtedy z mężem wiedzieliśmy, że no niestety jednak y, fundusze muszą iść z innego źródła i, i w to trzeba inwestować. Y, pozwolę sobie również dodać, że po roku zadzwoniłam do tego szpitala, pytając, przepraszam, czy nie dzwonię za wcześnie. Y, usłyszałam, że niestety jeszcze kolejne pół roku muszę poczekać. W związku z czym y, rehabilitacja, leczenie dziecka, które, które ma zdiagnozowaną rzadką chorobę, już jakąkolwiek rzadką chorobę, musi się odbywać wyłącznie z prywatnych funduszy, ponieważ na pewno nasze dzieci na, na dzień dzisiejszy nie byłyby na takim etapie, gdyby nie wsparcie ludzi, którzy nam pomogli.
Nie, nie, absolutnie. Ania Chrzanowska ma mózgowe porażenie dziecięce pod postacią obustronną połowiczą. Ania ma dyzartrię wiotką i, i dysfagię, zaburzenia mowy, które przede wszystkim um, potrzebują masaży odpowiednich neurologopedycznych, ażeby cały aparat artykulacyjny wzmocnić, tak? Te wszystkie mięśnie.
Mamy założoną zbiórkę na, na portalu Się Pomaga. Igor Kamiński. Oprócz tego staram się na tyle, ile czas mi pozwala, relacjonować cały jego rozwój na, na Facebooku. Tam mamy nazwę Igorek Kamiński. Oczywiście mamy założone konto w fundacji, tak, także przede wszystkim są to środki przekazywane przez fundację. Na co dzień oczywiście mamy wielopoziomową terapię dla niego, prawie codziennie wozimy go na, na wszelkie różne zajęcia, chodzi do specjalistycznego przedszkola. I, i działamy, robimy wszystko tak no, na, na wszelkich możliwych płaszczyznach, także yy, na przykład no, konie, basen, fizjo, logopedia. Pomimo tego, że zawodowo pracujemy razem z mężem, to jednak no, każde popołudnie to jest wożenie gdzieś Igora. Wszystko kręci się wokół dziecka. Podoba Ci się tutaj u pana Normana w ośrodku NORMAN? Tak? Chcesz jeszcze wrócić?
Tak.
Tak, najważniejsze.
W żadnym ośrodku tego typu, z, ta, z tego typu metodą, z tego typu rehabilitacją się nie spotkałam i byłam pod wrażeniem.
Tak, bardzo pozytywnie właśnie odbiera się w tym ośrodku takie innowacyjne metody prowadzenia tej fizjoterapii. Niestandardowe. O. A działają, także to najważniejsze. To najważniejsze.